Dzisiejsze skrótowo na P A P M Podcast poprowadzi Krzysiek. Jest czternastego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ja jestem Krzysiek i zapraszam na tegotygodniowy, subiektywny przegląd tygodnia. Dzisiaj swoje święto obchodzili nauczyciele. Są oni ludźmi pełniącymi bardzo znaczącą rolę w społeczeństwie, jaką jest kształcenie młodego pokolenia. Chciałbym z tej okazji życzyć wszystkim pracownikom naukowym, uczących w jakichkolwiek placówkach oświatowych, Bożego błogosławieństwa w niesieniu kagańca oświaty oraz szczęścia w doczesnym życiu. Stare instytucje, nowi szefowie. Jacek Siewiera został powołany przez prezydenta na przełożonego Biura Bezpieczeństwa Narodowego. Maciej Świrski objął stanowisko przewodniczącego Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. W poniedziałek Rosjanie ostrzelali rakietami następujące miasta: Lwów, Kijów, Mikołajów, Chersoń, Zaporoże, Charków, Ługańsk, Donieck i Sewastopol. Buckingham Palace ogłosiło, że król Karol trzeci zostanie koronowany szóstego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w londyńskim opactwie westminsterskim. We Francji brakuje paliwa. Jest to wynik strajków związkowców z Total Energies i Esso ExxonMobil. Związek C G T, reprezentowany przez Filipa Martineza, oświadczył, że w przyszłym tygodniu strajkować będą pracownicy z S N C F i być może dołączą do nich związkowcy związani z sektorem energetycznym Francji. Prezydent powołał Marka Kuchcińskiego na ministra członka Rady Ministrów. Andrzej Duda dzisiaj przyjął również rezygnację Konrada Szymańskiego ze stanowiska ministra do spraw Unii Europejskiej. Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej orzekł, że zakaz noszenia symboli religijnych, światopoglądowych i duchowych nie jest dyskryminacją. Jest to wyrok w sprawie sporu pomiędzy muzułmanką a belgijską firmą, która nie zezwalała kobiecie na noszenie przez nią chusty w pracy. Przypominam oczywiście, że w kulturze islamu kobieta zakrywa swoje włosy właśnie chustą w miejscach publicznych. Rada Ministrów przyjęła projekt ustawy dotyczący maksymalnych kosztów prądu.
Dla samorządów, wrażliwych podmiotów oraz małych i średnich firm wyniosą one maks siedemset osiemdziesiąt pięć złotych za megawattogodzinę, a odbiorcy indywidualni zapłacą do sześciuset dziewięćdziesięciu trzech złotych za megawattogodzinę. Władze Rosji terroryzują obywateli Moskwy i Petersburga. Ma to związek z niedawno ogłoszoną powszechną mobilizacją. Służby wysyłają wszystkich napotkanych na ulicach miast mężczyzn w wieku poborowym na front. Nie żyje Robbie Coltrane, zasłynął z odgrywania roli Rubeusa Hagrida w Harrym Potterze. Miał siedemdziesiąt dwa lata. To są już wszystkie informacje, które przygotowałem na dzisiaj. Dobrej nocy życzę.